Hej, z tej strony Szymon Radzewicz ze Spider's Web. Jak widzicie, mamy już finalną wersję Nintendo Switch u siebie w redakcji, także chciałbym Wam pokazać, jak wygląda ta konsola, jak się sprawuje i opisać moje pierwsze wrażenia. Także serdecznie zapraszam do oglądania materiału i zaczynamy. Nintendo Switch włączone tym oto przyciskiem zdecydowanie różni się od 3DS-a pod względem działania samego systemu. System jest przede wszystkim szybki, nowoczesny i jeżeli miałbym do czegoś go porównać, no to zdecydowanie będzie to obcowanie z jakimś takim tabletem ze średniej półki wyposażonym w Androida. W zasadzie to nawet część interfejsu, część menusów jest podobna. Teraz połączę się ze sklepem, żeby pokazać Wam troszeczkę więcej takiej magii Nintendo związanej z grami wideo, ponieważ poza głównym menu, które tutaj widzicie, które jest bardzo nudne, ponieważ składa się tylko z gier i z takich podstawowych skrótów, no to nie ma żadnych aplikacji typu Netflix, YouTube, nie ma nawet przeglądarki internetowej. Ta konsola w dniu premiery jest po prostu naga. No ale na całe szczęście eShop, czyli sklep, w którym możemy kupić gry w formie cyfrowej, działa. W dodatku jak działa? Ceny gier są w całości przeliczane na złotówki, a do tego w polskim e-shopie znalazło się kilka tytułów, które nie są dostępne na przykład w e-shopie amerykańskim. Zakładki na razie są tylko trzy, mianowicie gry, które nadchodzą, gry, które się ukazały oraz miejsce do wpisania kodu promocyjnego, czyli na przykład gry, którą recenzent dostanie do recenzji, albo jakaś osoba dostanie w formie prezentu zdrapki. Jak widzicie, Zeldę mam już kupioną, ale tutaj znajdują się inne gry przeliczone na złotówki. Przykładowo Bomberman kosztuje 200 zł, One Two Switch kosztuje 210 zł, ale bez obaw, są też gry o wiele tańsze, na przykład samodzielne DLC do Shovel Knighta kosztuje raptem 40 zł. Jeżeli chodzi o zakup w e-shopie, polskie karty debetowe jak najbardziej są wspierane. Sam korzystam z karty debetowej z mBanku, nie ma z tym żadnego problemu. W dodatku Warto dodać, że raz zakupiona gra zostaje na stałe przypisana do naszego konta i możemy ją potem pobrać, jak nam się podoba, wchodząc na swój profil w e-shopie. Jeżeli chodzi o sam sklep, to wydaje mi się, że widzieliście już wszystko. Co bardzo charakterystyczne, Nintendo Switch świetnie współgra z mediami społecznościowymi i to w dniu premiery. Wciskając ten przycisk, wykonujemy zrzut ekranu. Następnie zrzut ekranu pojawia się nam w takiej galerii i możemy, tutaj wykonałem postać niezależną, którą napotkałem na swojej drodze, i możemy opublikować taki screen w mediach społecznościowych, zarówno na Twitterze, jak i na Facebooku. I żeby było ciekawiej, to jak spójrzcie, Nintendo Switch od razu dodaje hasztagi. Mam tutaj hashtag Breath of the Wild, czyli podtytuł nowej Zeldy, a także hashtag Nintendo Switch. Oczywiście, żeby zaoszczędzić znaki, możemy to usunąć. Klawiatura do złudzenia przypomina te z Androida. Możemy wpisywać treści za pomocą dotykowego ekranu, który ma bodajże obsługiwanych 5 aż jednoczesnych punktów nacisku, a także możemy pisać tradycyjnie za pomocą analogów i przycisków funkcyjnych. Ok, lecimy dalej. Za pomocą tego przycisku od razu wracam, niezależnie czy jestem w grze, w jakimś programie, w jakiejś zakładce systemowej, od razu wracam do głównego menu. I będąc jeszcze na moment w głównym menu, chciałbym Wam pokazać coś, co mnie osobiście zachwyciło. Akurat tego nie ma na innych konsolach. Mianowicie spójrzcie tutaj, to jest zakładka newsów. To jest zakładka newsów, która, można powiedzieć, że lepi, że cementuje całą społeczność, ponieważ pojawiają się tutaj zwiastuny nowych gier. To jest raczej do przewidzenia, ale także artykuły. I to mi się bardzo spodobało. Na przykład tutaj mam informację, że była aktualizacja systemu. Mamy przystępnie opisane, co się zmieniło w języku angielskim. Mamy zmiany, jakie zostały wniesione do oprogramowania. Mamy możliwość odesłania, jest możliwość odesłania nas bezpośrednio do pliku aktualizacji. I to, co jest charakterystyczne, to to, że to nie jest taka surowa, prasowa informacja, jak na przykład changelog z Xboxa One albo z PlayStation 4, tylko spójrzcie, to jest podpisane Amelia. Ten post został wpisany przez Amelię. Ma to taki o wiele bardziej Publicystyczny charakter, swobodny, treści są lekkie, łatwo przyswajalne, fajnie się to czyta i takie artykuły na przykład polegają na tym, jak podłączyć Nintendo Switch do telewizora, co zrobić, gdy bateria jest bliska rozładowania, jak używać przycisku do zrzutów ekranu, jak używać przycisku, który prowadzi nas bezpośrednio do menu głównego. A nawet takie tipy w stylu, co się stanie, jeżeli przez przypadek urwiemy nóżkę. Tutaj znajduje się nóżka. Jak sobie poradzić z tym, żeby z powrotem ją zainstalować. Ok, przejdźmy do tego, co najbardziej mi się spodobało, jeżeli chodzi o samą używalność, jeżeli chodzi o korzystanie z konsoli. Przede wszystkim ekran, wbrew temu, co może czytaliście, jest kapitalny, jest naprawdę kapitalny. Podobają mi się barwy, podoba mi się to, jak został zaprojektowany. Ciężko naprawdę jest do czegokolwiek się przyczepić. To, co mi się mniej podoba, to to, że jednak jest to konstrukcja dosyć, dosyć gruba, ale na całe szczęście nie przewraca się, ponieważ Nintendo wstawiło do swojej konsoli coś takiego. Nóżka. Po co nóżka? No oczywiście po to, żeby korzystać z treści, kiedy konsola jest ustawiona w ten sposób, a także żeby móc grać za pomocą analogów, ale w inny sposób niż znamy z 3DS-a albo z PlayStation Vita. Wciskamy te dwa przyciski i wtedy możemy wysunąć każdy z kontrolerów, każdy z Joy-Conów. One zaczynają działać bezprzewodowo. My wyciągamy stopkę, stawiamy konsolę. Tutaj mamy kontrolery i możemy obsługiwać Nintendo Switch bez żadnego problemu. Na przykład wygodnie siedząc sobie w samolocie, w autobusie. To jest naprawdę, naprawdę świetne. Będąc przy kontrolerach, do konsoli dodawana jest tego typu, no nazwijmy to stacja dokująca. Proszę bardzo. Czy ja to robię od dobrej strony? Chyba tak. Jeden, drugi i mamy pada. Pad jest mniejszy niż pad do PlayStation 4. Tutaj przygotowałem sobie dla porównania, żeby Wam pokazać, jak to wygląda.
O, tak mniej więcej rysują się te różnice. Pad do Nintendo Switcha jest zdecydowanie węższy, no ale oczywiście to jest tylko forma pewnej improwizacji, ponieważ jeżeli mamy ochotę na taki pad, to jak najbardziej można go dokupić, ponieważ nowy Pro Controller dla Nintendo Switcha pojawił się razem z samą konsolą w dniu premiery. Ja niestety go nie mam, ale jestem przekonany, że go kupię, żeby sobie bardziej komfortowo grać w Zeldę. Jeżeli chodzi o dźwięk, jaki wydaje konsola podczas grania, no to jest to w zasadzie niesłyszalne. Tylko raz byłem świadkiem, kiedy coś tam głośniej zaszumiało z tych wywietrzników. To był moment pierwszego odpalenia konsoli, kiedy ona tam w tle sobie coś aktualizowała, coś tam sobie układała, jakieś pliki. Od tego momentu tego efektu nie ma. Zapewne chcielibyście szybko zobaczyć, jak wygląda granie na Nintendo Switch. Także odpalę Zeldę. Czas ładowania, jak na grę z otwartym światem, jest naprawdę w porządku. Jest naprawdę dobry. I już jesteśmy w grze. Proszę bardzo. Trawa bardzo ładnie rusza się na wietrze. Spróbuję nieco Wam to przybliżyć. Jak już wcześniej wspomniałem, gra jest o w pełni otwartym świecie, także możemy biegać, pływać, walczyć, podróżować. Tutaj mamy mapę, która nam pokazuje zaledwie jeden początkowy region z wszystkich dostępnych w grze. Także zobaczcie, zdecydowanie będzie co zwiedzać. Co ciekawe, sama gra, sama Zelda o wiele płynniej działa w trybie mobilnym niż w trybie stacjonarnym. A jeżeli chodzi o samą grafikę, no to kiedy pierwszy raz uruchomiłem Zeldę, no to miałem taki efekt wow, jakim cudem to jest możliwe, że tak rozbudowana, tak ładna gra zmieściła się w czymś tak małym. Jeżeli widzieliście jakieś zwiastuny z Zeldy, a może nawet nie zwiastuny, tylko filmiki pokazowe z jakichś targów, to bardzo charakterystyczne jest to, że ta Zelda nie wygląda gorzej niż na takich press release'ach. Wygląda lepiej. Rozdzielczość jest zadziwiająco ostra. Spójrzcie na te kamienie, na tę trawę, na to, jak cienie zmieniają się na posadzce. Trawa może być bujna, rusza się pod wpływem wiatru. Odzież Linka tak samo się rusza.
Oświetlenie jest dynamiczne, jest mnóstwo elementów ozdobnych. No bardzo, bardzo, bardzo ładny tytuł. Robi rewelacyjne pierwsze wrażenie i jeżeli mam być szczery, no to jeżeli będą tak wyglądały wszystkie czołowe produkcje dla Switcha, no to zdecydowanie, zdecydowanie ładniejszych nie trzeba. Pod względem technicznym, technologicznym bebechy Switcha są wystarczające, zwłaszcza jeżeli porównamy je do bebechów 3DS-a, bo jak wiadomo, gry na 3DS-a wyglądają, jakby były z poprzedniej epoki, a mimo tego są niesamowite pod względem grywalności. Tutaj mamy nie tylko grywalność, ale również mamy bardzo, bardzo akceptowalną grafikę. Oczywiście w takim bezpośrednim porównaniu na przykład z PlayStation 4 i ich Uncharted albo Horizon Zero Dawn, no to ta Zelda nie wygląda najlepiej na świecie. No ale biorąc pod uwagę, że jest to przede wszystkim konsola mobilna, ponieważ tak traktuję Switcha jako konsolę mobilną, no to cud, miód, orzeszki. Naprawdę, naprawdę kapitalna sprawa. Ale Zeldę pewnie mogliście widzieć na większości materiałów, na większości filmów w YouTubie, także szybko pokażę Wam jeszcze drugą grę, Fast RMX, która jest taką kopią, inspiracją Wipeouta. I co świetne, na jednym ekranie w Fast RMX może grać aż 4 zawodników. Zaraz Wam pokażę, jak to działa. Wyjmuję Joy-Cony z tej stacji dokującej i teraz klikam osobno ten Joy-Con, potem ten Joy-Con i gra już wie, że wyrażam chęć, aby jednocześnie grało dwóch graczy. Tutaj położę sobie troszeczkę dalej. O, proszę bardzo, tak wygląda jeden Joy-Con, drugi. Trzymam go w ten sposób, nie w ten, tylko w ten. I teraz to jest po prostu jeden joystick z raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, z 9 przyciskami. Daję sobie multiplayer, opcja split screen. Wybieram siebie, wybieram drugiego gracza I w ten sposób ładuje się już mapa, a ja mogę grać na jednym ekranie ze swoim przyjacielem, kolegą, znajomym, któremu po prostu podaję drugiego Joy-Cona. Nie muszę dokupywać drugiego pada, jak widzicie, rozgrywka jest na split screenie. Jeżeli chodzi o samą grafikę, no to zdecydowanie nie ma się tutaj czego wstydzić. Postaram się troszeczkę przybliżyć Wam ekran, żeby lepiej Wam się oglądało. Ok. Spójrzcie, to naprawdę, naprawdę nie jest brzydka gra. Oczywiście Forza Motorsport też to nie jest, ale no naprawdę jestem zaskoczony jakością grafiki na Nintendo Switchu. Jestem zaskoczony bardzo pozytywnie, ponieważ jako Maxwell od Nvidia nie miałem pojęcia, że aż tyle da się z tego wyciągnąć. Pod względem grafiki Switch jest jak najbardziej, jak najbardziej wystarczający. No chyba że podłączymy go do telewizora i staramy się robić z niego konkurencję dla PlayStation 4, no to wtedy już wypada blado. No ale naprawdę, powtarzam, Switch nie jest konkurencją dla PlayStation 4, ani komputerów, ani dla Xboxa. To jest inna kategoria produktów i jeżeli ktoś ma być bezpośrednim konkurentem Switcha, no to już prędzej jest to Nintendo 3DS albo smartfony i tablety. Wiadomo, to jest bardzo przyjemne korzystać z takiego handhelda, gdy się rozładuje w wersji stacjonarnej, podłączając go do telewizora i przy okazji go ładując, wszystko w jednym momencie. No ale tu chodzi właśnie o ten fun tego, że możesz komuś podać drugi kontroler, że możesz zagrać w kawiarni, na ławce w parku, na jakimś pikniku, nad wodą, wyciągnąć go na moment przy ognisku. No to jest świetne i dla mnie to będzie główne zastosowanie Nintendo Switcha. Ok. Żeby nie przedłużać za bardzo, wracam do menu. Żegnam się z Wami. Dziękuję Wam za to, że spędziliście ze mną te pierwsze kilkanaście minut z Nintendo Switchem. Jeżeli macie jakieś pytania, to koniecznie zadawajcie je w komentarzach. Także jeszcze raz dzięki. Będę wdzięczny za łapkę w górę. To mój pierwszy materiał tego typu, także prosiłbym o wyrozumiałość i wsparcie. Trzymajcie się, do następnego.